Siemanko, z tej strony XMulek i dzisiaj chciałem nakręcić filmik z takiego serwera. IP oczywiście w opisie, to jest serwer Survival plus frakcje. No i bardzo bym chciał zaprosić ludzi, no was, widzów na ten serwer, ci, którzy oglądają. No i tutaj mamy zasady: nie hakuj, nie wyzywaj, nie nadużywaj wulgaryzmów i szanuj administrację. Tu jest administracja, admin jest tylko jeden. Sonic jakiś, to jest chyba właściciel. Tutaj mamy darmowe siodła, jak klikniemy na to, to mamy siodła i możemy sobie brać, ile chcemy. Jak zamkniemy, otworzymy, to znowu jest. No i tutaj mamy informacje o VIP i super VIP. To tego nie będę czytał, to możecie sobie sami przeczytać. Zatrzymać film i możecie sobie przeczytać. No i tutaj mamy wyjście ze spawna do góry. Trochę jest zhejtowany ten spawn, czy jakby to inaczej powiedzieć. Tutaj mamy itemy na gildię, bo tutaj na tym serwerze trzeba mieć ileś tam rzeczy i jakieś tam rzeczy, żeby stworzyć tę gildię. I tutaj trzeba mieć takie rzeczy, a to też nie będę czytał. No i tutaj jest teleport w losowe miejsce. To zaraz cię przeniesiemy i pokażemy. I tutaj mamy kurkę, to też darmowe jedzenie, ale właśnie kura nie spada z góry. Tylko się klika na tabliczkę i tu sobie się stąd bierze jedzonko. Możemy sobie wywalić i co znowu tam będzie. No i tutaj głowę SKKF-a. Nie można tutaj też kopać, ale tu widać, że jest całe rozkopane. No i też dla tych osób, które wbiją, no, pierwsza, druga osoba, która wejdzie na serwer, dostanie jakieś tam diamentowe EQ, jakiś losowy enchant. Chyba że ktoś będzie chciał bez enchantu, to napisze do mnie na przykład, nie wiem, pierwsza osoba, która napisze komentarz, to dostanie właśnie to diamentowe EQ. Będzie chciała mieć enchant na 30 level na przykład, no to też mogę to zrobić. No to dobrze, przenieśmy się i zobaczmy, gdzie będziemy. Przeniosło nas kilka tysięcy kratek od spawna. No i tutaj mamy las. Mod Treecapitator, czy jak to się tam czyta, też działa tutaj na serwerze. Właśnie to jest dobre, ale to mi jest niepotrzebne. No i tutaj mam własną gildię, to jeśli by ktoś chciał dojść do gildii, no to oczywiście powiedzieć, no i napisać. O, jakieś domki znalazłem. Nie wiem, co to jest.
No. No i jakby ktoś chciał dojść do gildii, no to by musiał mieć Skype'a i przynajmniej plus 13 lat, no i być ogarniętym oczywiście. No i takie osoby mogą do mnie pisać na PW tutaj, w Minecrafcie. Jeśli chcą dojść do klanu, prawda? No. No to ja się z wami żegnam. Ja byłem XMulek. No i zapraszam na serwer. Subskrypcja i łapka miło widziana i komentarze też dawać. No to do następnego filmiku. Żegnam się z wami.